Cześć, tu Sofia. Dziś wspólnie przyjrzymy się sprawie, która budzi więcej pytań niż odpowiedzi. To, co zaraz opowiem, nie jest zwykłą historią o morderstwach. To podróż przez umysł, który stopniowo ulegał zniszczeniu. To opowieść o człowieku, który nosił w sobie jednocześnie filozofa, fanatyka i potwora. Nazywał się Dariusz Paweł Kotwica. Większość z was być może zna go jako rzeźnika Europy. Jego szlak to krwawy ślad wiodący przez kilka krajów kontynentu. Ale wszystko zaczęło się w Polsce. I bardzo cicho. Kotwica urodził się w 1986 roku w Opolu. Niewielkie miasto, bez szczególnych cech. Jego dzieciństwo, niemal sterylne w oficjalnych opisach. Żadnych oczywistych oznak przemocy czy okrucieństwa. Żaden z kolegów z klasy nie wspominał go jako agresora. Ale już wtedy, według byłych nauczycieli, był zbyt zamknięty w sobie. Głęboko pogrążony w myślach, skłonny do radykalnej interpretacji idei. Gdy inni po prostu czytali Platona, on w nim żył. Ostatecznie uzyskał tytuł licencjata z filozofii. Ale dyplom nie uratował go przed pogrążeniem się w paranoicznej rzeczywistości. I to jest właśnie najbardziej przerażające. Przez co najmniej 10 lat Dariusz cierpiał na schizofrenię paranoidalną. Głosy, jak mówił śledczym, nie były po prostu głosami. One były rozkazem. Ich nakazy miały charakter religijny: oczyszczenie, ofiara, kara. Zamiast kariery czy normalnego życia stał się bezdomnym. Przemieszczał się koleją. Mieszkał w poczekalniach dworcowych, spał na podłogach hosteli, czasem po prostu na ławkach w parkach. Nie miał stałego miejsca zamieszkania, ale miał jasny wewnętrzny cel – zabijać. I tak w kwietniu 2015 roku zostawia pierwszy znak na mapie swojego szaleństwa w Szwecji. Mała wioska niedaleko Sztokholmu. Samotny emeryt, 79-letni Bert E., były inżynier. Żył spokojnie, nie miał wrogów. Znaleziono go we własnym domu. Zmasakrowane ciało, krew na ścianach, drzwi wejściowe nienaruszone. Policja nie odkryła żadnego wyraźnego motywu, ale zniknęły klucze. Karta bankowa została. To nie wyglądało na rabunek, raczej na atak w stanie afektu. W tamtej chwili śledczy nie mieli pojęcia, że za tydzień lub dwa ten sam morderca przekroczy granicę i uderzy ponownie, silniej, brutalniej i z filozoficznym akcentem, który sprawi, że cała Europa się wzdrygnie.
A tymczasem Kotwica po prostu wsiada do pociągu i rusza na południe. Jeśli pierwsze morderstwo można było jeszcze próbować tłumaczyć afektem lub epizodem psychotycznym, to drugie było już manifestem, przesłaniem. Aktem, w którym odbiło się nie tylko rozpadnięcie psychiki, ale też fanatyczna pewność co do własnej misji. Maj 2015 roku. Salzburg, Austria. Jedno z najspokojniejszych i najbardziej turystycznych miast Europy. Idealnie czyste uliczki, muzyka Mozarta na placach, górskie powietrze. Ale w jednym z mieszkań na obrzeżach miasta panuje cisza, która budzi niepokój. Dwoje emerytów, Gerhard i Erna Hintermayer, nie odpowiadają od 2 dni. Zaniepokojeni sąsiedzi wzywają policję. Ślusarz otwiera drzwi. Dalej jest już tylko piekło. Cały dom przewrócony do góry nogami. Krew w salonie, na ścianach, nawet w kuchni. Gerhard, lat 75, leży z dziesiątkami ran kłutych. Śledczy od razu zwrócili uwagę na wściekłość sprawcy. To nie była próba szybkiego zabójstwa. To było zniszczenie. Erna, lat 74, została znaleziona w innym pokoju, zgwałcona, a potem uduszona. Jednak najbardziej przerażające nie było to, jak zginęła. Najgorsze było to, co widniało na jej ciele. Namalowane farbą słowo Tantal. I tu, drodzy Państwo, zaczyna się najciemniejsza część tej sprawy. Tantal to odwołanie do Tantala z mitologii greckiej, którego bogowie skazali na wieczne cierpienie. Krył się w tym filozoficzny przekaz, religijna symbolika, a być może, w oczach Kotwicy, oczyszczenie przez karę. To nie był zwykły czyn przestępczy. To był rytualny akt grozy, stworzony przez obłąkany umysł z bibliotecznym słownikiem. Początkowo policja była całkowicie bezradna. Brakowało podejrzanych, brakowało motywu. Ale sprawca popełnił błąd. Dzień po zabójstwie ktoś wypłacił pieniądze z karty Hintermayerów w bankomacie w centrum Salzburga. Kamera zarejestrowała mężczyznę o wychudzonej twarzy i pustym spojrzeniu. Systemy rozpoznawania twarzy pozwoliły ustalić tożsamość. Dariusz Kotwica. A więc zbrodnia zyskała imię. I bardzo szybko międzynarodowy rozgłos. W tym samym tygodniu Interpol wystawił list gończy, polska policja włączyła się do sprawy, a austriackie i szwedzkie służby rozpoczęły wymianę danych. Okazało się, że Kotwica regularnie przekraczał granice, korzystając z lokalnych połączeń kolejowych. Nie miał żadnego bagażu, nie używał smartfona, odzywał się tylko, gdy musiał. Jeżdżące widmo. Na razie potwierdzono tylko 2 morderstwa, ale motyw, modus operandi, eskalacja, wszystko wskazywało na potencjalnego seryjnego zabójcę, a sam Kotwica znów zniknął.
Po raz ostatni uchwycono go na kamerze monitoringu na dworcu w Monachium. Wsiadał do pociągu jadącego do Düsseldorfu. I nikt jeszcze nie wiedział, że za kilka dni sam otworzy drzwi do prawdy. Tworzę ten kanał sama i każda twoja reakcja, komentarz, like, sub to dla mnie ogromne wsparcie. Dziękuję. Düsseldorf, Niemcy. 8 czerwca 2015 roku. Na miejscowym dworcu zostaje zatrzymany mężczyzna podejrzany o oszustwo bankowe. Próbuje wypłacić gotówkę z cudzej karty. Choć wygląda jak typowy bezdomny, podniszczony plecak, brudna kurtka, potargane włosy, jego dokumenty wystawione są na nazwisko Dariusz Kotwica. Tak, właśnie ten. Ale niemieccy funkcjonariusze jeszcze nie wiedzą, kim jest naprawdę. W ich bazie danych widnieje jako drobny przestępca. Gdy zostaje doprowadzony na przesłuchanie, długo milczy. Potem zaczyna się śmiać. Zimno, bez emocji. I z całkowicie pustym spojrzeniem mówi: jestem narzędziem oczyszczenia. Nic nie rozumiecie. Policjanci są zdezorientowani. Następnie Kotwica zaczyna mówić o morderstwach. Nie jak o przestępstwach, lecz jak o rytuałach. Sam przyznaje się do zabójstw Berta E. w Szwecji i małżeństwa Hintermajerów w Austrii. Ale nie w tonie skruchy. Nie. Mówi to, jakby czytał referat. Opowiada o głosach, o filozoficznej konieczności składania ofiar, o tym, że ci, których zabił, zostali wybrani, bo żyli bez wiary. Jego wypowiedzi są pełne cytatów biblijnych, odniesień do Sartre'a, Dantego, do idei oczyszczenia poprzez cierpienie. Psycholodzy, którzy później analizowali te nagrania, zwracali uwagę na dziwną symetrię jego wypowiedzi. Wszystko było logicznie ułożone, niemal akademickie. Ale to logika stworzona przez chorobę, charakterystyczna dla schizofrenii paranoidalnej z religijnym urojeniem. Takie połączenie często występuje u psychicznie niestabilnych przestępców, którzy budują własny system wierzeń. Zamknięty, nieprzenikniony, fanatyczny. Śledczy zdają sobie sprawę, że mają do czynienia z niebezpiecznym seryjnym zabójcą. Kotwica zostaje przekazany władzom austriackim, ponieważ to właśnie tam zbrodnie były najbardziej brutalne i odbiły się największym echem. Do Austrii trafiają również wszystkie dowody, nagrania z bankomatów, wyniki przeszukań, zabezpieczone przedmioty. Wśród nich są też klucze do domu Berta E. w Szwecji, uznane za zaginione od kilku miesięcy. Znajdowały się cały ten czas w jego kieszeni. W tym momencie zaczyna się formować ostateczna wersja wydarzeń. Kotwica miał prawdopodobnie więcej ofiar. Ale jego styl życia, ciągłe przemieszczanie się, brak cyfrowych śladów, nieprzewidywalność utrudnia śledztwo.
Służby w Niderlandach, Czechach i Wielkiej Brytanii zaczynają przeglądać nierozwiązane sprawy zabójstw, ale bez dowodów wszystko pozostaje w zawieszeniu. I oto Kotwica w końcu staje przed sądem. Ale nie po to, by ponieść karę w zwyczajnym tego słowa znaczeniu, bo to, co dzieje się w sali sądowej w Wiedniu rok później, na zawsze przypieczętowuje jego status, nie tylko jako zbrodniarza, lecz jako symbolu zawodu systemu, który powinien był go zatrzymać jeszcze przed pierwszą śmiercią. Rok 2016. Proces sądowy w Wiedniu. Austriackie media śledzą przebieg sprawy z ogromnym zainteresowaniem. Kamery rejestrują moment, w którym Dariusz Kotwica zostaje wprowadzony na salę. W kajdankach, lecz spokojny, wręcz obojętny. Obok niego tłumacz, psychiatrzy, adwokat. Milczy. Na jego twarzy nie widać ani strachu, ani żalu. Jakby był jedynie gościem na cudzym przedstawieniu. Prokuratura przedstawia oficjalne zarzuty. 3 morderstwa. Szwedzkiego emeryta Berta E. oraz małżeństwa Hintermajerów w Austrii. Gwałt, znieważenie zwłok, użycie cudzych kart bankowych, rabunek. Wszystko to poparte dowodami, nagraniami z kamer, narzędziami zbrodni, odciskami palców, materiałem DNA, zabezpieczonymi przedmiotami należącymi do ofiar. Ale kluczowe pytanie nie brzmi, czy Kotwica jest winny, lecz czy może odpowiadać za swoje czyny. Ekspertyzy psychiatryczne są jednogłośne. Dariusz cierpi na schizofrenię paranoidalną z silnymi urojeniami religijnymi i filozoficznymi. Jego stan psychiczny uznano za niepozwalający na udział w zwykłym postępowaniu karnym. Jeden z biegłych podczas procesu powiedział: to człowiek, który stworzył własną etykę. I według niej zabójstwo nie jest przestępstwem, lecz obowiązkiem. W jego obrazie świata to oczyszczenie. Adwokat Kotwicy unikał emocjonalnych argumentów, pracował wyłącznie na podstawie faktów. Jego klient nie był zdolny do rozpoznania prawnej natury własnych działań. Sam Dariusz próbował przerwać rozprawę. Domagał się audiencji u papieża albo Platona, nazywał siebie Archaniołem Thanatosem, prosił o pozwolenie na złożenie ofiary z człowieka w sali sądowej. Sędzia musiał zawiesić rozprawę na kilka godzin. Ostatecznie wyrok nie brzmi dożywotnie pozbawienie wolności. Nie. Brzmi inaczej. Bezterminowe przymusowe leczenie w zakładzie psychiatrycznym dla niebezpiecznych przestępców. Dariusz Kotwica zostaje skierowany do specjalnego, izolowanego ośrodka psychiatrycznego w Hellersdorfie, na południowych obrzeżach Wiednia. Ośrodek jest maksymalnie strzeżony, a dostęp do niego surowo ograniczony. I choć rodziny ofiar domagały się prawdziwej kary, dla sądu to nie wystarczyło. Bo według prawa, jeśli człowiek nie kontroluje siebie, nie może odpowiadać jak przestępca. I właśnie w tym momencie kryje się największa tragedia całej sprawy.
Bo prawdziwe pytanie brzmi inaczej. Jak to możliwe, że Dariusz Kotwica, psychicznie chory człowiek z historią urojeń, przez 10 lat podróżował po Europie bez żadnego nadzoru? Dlaczego nie zadziałał żaden system? Ani medyczny, ani społeczny, ani prawny. Jego zbrodnie to nie tylko wynik choroby, to także porażka państw, które nie powstrzymały go, zanim popłynęła pierwsza krew. Po ogłoszeniu wyroku w mediach zapanowała kilkudniowa cisza, ale potem zaczęło się to, czego obawia się każdy rząd. Panika. Sprawa Dariusza Kotwicy stała się papierkiem lakmusowym słabości otwartej Europy. Człowiek oficjalnie uznany za psychicznie chorego przez lata swobodnie podróżował koleją, nocował w schroniskach socjalnych, znikał w dworcowych tłumach i zabijał. Najmocniej odczuto to w Austrii i Szwecji. To właśnie tam jego ofiary były starsze, bezbronne, zupełnie przypadkowe. I to wywołało największy wstrząs. Nie zazdrość, nie zemsta, nie finansowe motywy, a jedynie wewnętrzny rozkaz, głos w głowie. Ludzie zaczęli zadawać pytania, czy to nie my będziemy następni? Jeśli pojawi się ktoś podobny, czy system zdąży go powstrzymać? Policje w Wielkiej Brytanii, Niderlandach i Czechach otworzyły specjalne przeglądy spraw o podobnym charakterze. Weryfikowano wszystkie nierozwiązane zabójstwa, w których ofiarami byli emeryci, bez oznak rabunku, z elementami przemocy lub rytualnych znaków. W kilku przypadkach pojawiły się podejrzenia, ale brakowało jednoznacznych dowodów. Kotwica odmawiał komentowania innych możliwych zbrodni. Albo milczał, albo mówił zagadkami. Raz tylko wyszeptał, ciało nie zawsze przemawia. Niektóre ciała milczą na zawsze. Jego przypadek zaczęto porównywać do Kuby Rozpruwacza, ze względu na filozoficzny ciężar, symbolikę, okrucieństwo. Ale z jedną kluczową różnicą. Rozpruwacz zniknął, a Kotwicę schwytano, a wraz z nim uchwycono cały system błędów. Dziennikarze The Independent nazwali go najniebezpieczniejszym typem przestępcy we współczesnej Europie. Nie z powodu liczby ofiar, lecz z powodu jego niewidzialności. W czasach, gdy wszystko jest monitorowane, transakcje bankowe, media społecznościowe, kamery, on pozostał poza siecią. Bez telefonu, bez kont, tylko on, pociąg, noc i głos w głowie. Dziś przebywa w zakładzie psychiatrycznym w Hellersdorfie. Z zewnątrz żywy cień. Wewnątrz wciąż ten sam archanioł Thanatos, który, jak sam twierdzi, spełnił swoją rolę. Ale dla mnie ta historia nie opowiada o potworze. Mówi o pustce. O tym, jak w samym sercu cywilizowanego kontynentu można przejść od dworca do morderstwa, od choroby psychicznej do filozoficznej egzekucji. I nic cię nie powstrzyma. A teraz zadam wam pytanie.
Ilu jeszcze takich filozofów błąka się po nocnych wagonach, siedzi obok w metrze albo milcząco obserwuje nas z zaszklanej przegrody dworca? Mam nadzieję, że ta historia dała ci do myślenia. Jeśli chcesz być na bieżąco, kliknij suba, mówiła Sofia.